Domowym bierzemy sobie kijek od e, miotły lub jakieś szczotki, obojętne. Przez otwór w kijku przyciskamy gumę do pilatesu. Guma do pilatesu będzie lepszym rozwiązaniem e, niż powerband, ponieważ ma większą rozciągliwość i nie jest tak twarda. Po przeciągnięciu gumy zawiązujemy sobie supełek, który blokuje nam wysuwanie się tej gumy z, od, przez oczko. Jeśli boicie się, że poleci, no to robimy podwójny, natomiast mi tutaj, no ja potrzebuję podwójny. Podwójny supełek zabezpiecza przed wysunięciem się gumy przez otwór w e, kijku. Drugi koniec mocujemy od drzwi we framudze po wewnętrznej stronie. Już idziemy. Mocowanie, bierzemy drugi koniec e, gumy, przekładamy przez otwór we framudze drzwi, między drzwiami a framugą, po czym idziemy na i zawiązujemy supeł. Dla bezpieczeństwa robimy go podwójnym. Po zawiązaniu supełka mamy w pełni fu- funkcjonalnego ripa, którym możemy zacząć pracować nad rotacją na przykład.